Idąc w gości, zawsze miej tyle kultury i przynieś ze sobą flaszkę, bo jeśli cię stamtąd wypierdolą, to przynajmniej nie skończysz o suchym pysku. Napisał do mnie Dawid. Kocham moją dziewczynę, ale strasznie mnie denerwuje. Co robić, aby było pięknie? No już tego to już nie rozumiem. Jeśli baba cię denerwuje, to nieważne, czy kochasz, czy nie kochasz. U faceta najważniejszy jest spokój ducha. Wyobraź sobie taką sytuację, że wpadają do ciebie koledzy, a ona drze na ciebie ryja. Jakbym nie kochał, to nie wytrzyma. Za drzwi! Ile razy mam wam powtarzać? A wy ciągle to samo. Porządek w domu musi być. Miłość jest dla ludzi. Kochasz, to ci latają tu w brzuchu te glizdy, czy tam motyle jakieś. Ja też młody byłem, ale po jakimś czasie dochodzi zawsze do tego samego. Baba zaczyna kombinować. Coś jej w tamtej główce się zaczyna tworzyć. Nie zastanowi się nigdy, tylko wali prosto z mostu, a jeszcze się z nią nie zgodź. I jest foch. I wtedy masz przynajmniej spokój. Gorzej jak jest krzykliwy foch. I jeszcze ci obiecuje, że wróci do mamusi. Trzyma cię w napięciu, a później łamie ci dane słowo i zostaje. A ty już się tak pozytywnie nastawiłeś. Już koledzy najebani na kanapie śpią. I weź ich teraz wynoś piątego piętra. Bez windy. Także nie jesteś pierwszy. Baba zawsze będzie denerwować. Z nimi źle, ale bez nich jeszcze gorzej. Także jeśli już naprawdę kochasz, bierzesz to na klatę jak facet. W każdym wypadku tradycyjnie zawsze jest coś, co ukoi twój smutek. Więc jeśli baba cię następnym razem zdenerwuje, po prostu usiądź sobie spokojnie, bez nerwów, przeczekaj ją. Pod żadnym pozorem się nie odzywaj. Żadnych kłótni, to tak jakbyś podpalił ląd. To tylko przedłuży twoją agonię. Ewentualnie zawsze możesz ją rzucić. Jak się zakochałeś, to się odkochasz. Albo znajdź sobie taką, która nie będzie cię wkurwiać. Nie, nie ma takich bab, to niemożliwe jest. Także mój Dawidku kochany, cierpliwości. Najgorsze co możecie zrobić, dać się owinąć babie. Wtedy to już wam nawet wódka nie pomoże. O takim pantoflom to ja nie będę doradzał. Więc jak potrzebujesz, żeby było pięknie, to se kurwa jakiś obraz namaluj. Albo se zdjęcie z martwą naturą zrób. W żadnym związku nigdy nie będzie pięknie. Są lepsze i gorsze chwile. Więcej jest tych gorszych. Dużo więcej. Najmilsze to są te, jak ona śpi. A baby potrafią nawet ci przez sen dupę truć. Następne pytanie. Napisał do mnie UFO. Zygmunt, jak namówić żonę do trójkąta z koleżanką? Po co ty chcesz żonę w to mieszać? Najlepsze trójkąty to są z koleżanką i z jeszcze jedną koleżanką. Tylko nie z żadnym kolegą. I jego kolegą. Nie! Żona jest po to, żeby w domu siedzieć i obiad gotować, a nie cię jeszcze zabawiać. Jedyny trójkąt, jaki ja w ogóle sobie z żoną wyobrażam, to jak ty sobie siedzisz na fotelu z piwkiem, a ona z teściową gotują ci obiad. Nigdy w życiu nie wpadaj na tak głupi pomysł, że żona ci się zgodzi na taki trójkąt. Chyba że ta koleżanka jest szpetniejsza niż twoja żona. Wtedy ona nie będzie się czuła gorsza i może się zgodzić. No ale dwa wieloryby w jednym łóżku to aż zakrawa o zoofilię. No to koleżanka jej czy twoja? Jeśli twoja, to o wiele ciężej. No ale jeśli to jest jej koleżanka, to możesz ją wziąć podstępem. Ona sobie wraca z pracy, jej koleżanka już leży sobie w łóżeczku i walisz do niej tekst. Bo zobacz, kto na mnie zapowiedzianą wizytę zrobi. Koleżanki nie ugościsz? Gdzie ty masz kulturę? Sama tak będzie leżeć? Gość w dom, Bóg w dom. No nie będzie tak leżała i się nudziła. Ja jej sam nie będę zabawiał. To twoja koleżanka czy moja? Ja ci ewentualnie mogę pomóc. Podkręć grzejnik i walisz tekst. Jezus, jak tu gorąco. A dalej to już się samo ułoży. A na koniec walisz. No jak już obie leżycie, skoro tu już jesteśmy w trójkę, napisał do mnie Nick Halven.
Zygmunt, wytłumacz mi, czemu preferuję piwo z puszki, a nie z butelki. To ważne jest, czego pijesz? Dupa wam się już przewraca, no. Puszeczki z buteleczki. Pij co masz! Wiesz, ile ludzi o suchym pysku chodzi? Ja mam kolegę, który nawet z nocnika pije. Znaczy alkohol. W kryzysowych sytuacjach trzeba sobie radzić. Niedługo to mnie zaczniecie pytać, czemu preferuję męskie dupy, a nie damskie. Jedynym wyjaśnieniem, dlaczego preferujesz piwo z puszki, a nie z butelki, jest to, że jesteś uczulony na szkło. Chociaż nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe. Ja osobiście na przykład wolę z butelki. Akurat nie chodzi mi tu o walory smakowe, ale z butelki łatwiej tulipana zrobić. Zwłaszcza w sytuacjach kryzysowych może ci się to przydać. A z puszki to sobie ewentualnie możesz jakąś gąskę zrobić. Piwo to piwo. Nieważne z czego pijesz. Ważne, żebyś pił. Gorzej jakbyś tu powiedział, że nie wiem, preferujesz kolę, a nie piwo. To jest problem. Wszędzie wy sobie szukacie jakichś problemów. Ja to ostatnio nawet piwa z kartonika piłem. Wziął rosyjski wynalazek. Ja do dzisiaj nawet nie wiem, czy to w ogóle piwo było. Dalej słabo widzę. A jak naprawdę masz problem, czy pić piwo z butelki, czy z puszki, to się kurwa napij wódki. Napisał do mnie Marcin G. Mój kolega leci na chłopców, jak mu mam grzecznie powiedzieć, żeby nie łapał mnie za pupę. Jeśli do dzisiaj tego nie zrobiłeś sam, to ja dostrzegam tu mały problem. Musisz sobie uzmysłowić, że gdzieś głęboko w podświadomości może ci się to jednak podobać. Bo u normalnego faceta to reakcja jest bardzo szybka. Klepiesz w ryj, a nie się pytasz jakiegoś kolesia, jak masz zareagować. To jeszcze grzecznie. Grzecznie to ty możesz miejsca w tramwaju starszej babci ustąpić. No ale już ostatecznie, ja rozumiem, że to twój kolega. Następnym razem jak cię klepnie w pupę, to ty go klepnij w twarz i powiedz, jak ci się, mój drogi kolego, to podoba. Gorzej jak lubi ostre akcje. To już masz większy problem. Nie wszystko musi ograniczać się do agresji. Wszystko można w normalny sposób wytłumaczyć. Po prostu mówisz, mój drogi kolego, ponieważ się bardzo lubimy, ale nie aż tak bardzo, chcąc utrzymać naszą przyjaźń na tym samym poziomie, więc chciałbym bardzo, żebyś uszanował to, moja pupa powinna pozostać nietykalna dla twoich rąk. Ja jestem bardzo tolerancyjny, jak wiesz, znamy się już kupę czasu, pewnych granic nie należy przekraczać. Ja w odróżnieniu od ciebie postanowiłem zmierzać poprawną ścieżką natury. Twoja orientacja jest zgoła odmienna od mojej, oczywiście nie znaczy, że gorsza. Ja zaakceptowałem ciebie, a ty zaakceptuj mnie. Jeśli jednak postanowisz kolejny raz przekroczyć jedyną dzielącą nas granicę i znów naruszysz moją nietykalność cielesną, przeznaczoną jedynie dla płci damskiej, to ci wypierdolę, degeneracie! Myślę, że po takim czymś to już nawet koń by zrozumiał. Jeśli jednak nie zrozumiał, to zmieni jak najszybciej kolegę. Na dzisiaj to już koniec, trzymta się. Jak wy to mówicie, czepanara. I czekam na wasze pytania w komentarzach. No to ja spadam.